Cześć, witam na kanale K jak Klocki. Dzisiaj zbudujemy sobie weterynaryjny łazik ratunkowy. Niewielki zestawik, ponieważ zawiera sto elementów, swoją premierę miał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jego numer katalogowy to czterysta czternaście czterdzieści dwa, kategoria wiekowa sześć plus. Cena katalogowa tego zestawu to czterdzieści trzy złote bez grosza. Mi udało się go kupić za dwadzieścia trzy złote. Jak widzimy, zbudujemy sobie dzisiaj fragment terenu z wodospadem i z drzewem. Zbudujemy również tego kłada. Bardzo fajnie się zapowiada, podoba mi się jego konstrukcja. Zobaczymy, jak to będzie na żywo. Otrzymujemy tutaj dwie mini laleczki, Andreę i Stephanie oraz malutkiego pieska. I właśnie pieska dzisiaj uratujemy z opresji. Stephanie wybrała się właśnie z pieskiem na piknik, ale że był silny wiatr, to drzewo przewróciło się prosto na szczeniaka. Z pomocą przybędzie Andrea na swoim weterynaryjnym kładzie. A co mamy na odwrocie opakowania? Mamy pokazaną funkcję tutaj bawialną, gdzie to możemy właśnie tym kładem podnieść drzewo przy pomocy łańcucha. A tutaj scenka, gdy po całej akcji dziewczyny odpoczywają na pikniku. sto elementów, dwadzieścia trzy złote. Zbudujmy zatem ten niewielki zestawik. Otwórzmy zatem opakowanie i spójrzmy, co mamy w środku. Mam tutaj już przygotowany nożyk. Pudełko jest cienkie, z cienkiego kartonu, więc myślę, że nie będzie problemu. No i super. Wysypiemy zawartość. Zobaczymy instrukcję. Jej, spójrzcie, jaka słodka, urocza instrukcja. Bardzo niewielka, ale fajnie, że to nie jest taki jeden wielki arkusz papieru, tylko jednak zrobili to w formie książeczki. Ile mamy kroków do zbudowania całej konstrukcji? szesnaście kroków i będziemy mogli się bawić. Co tu mamy jeszcze? O, reklamę dotsów. Jeszcze nic z tej serii nie układałam na moim kanale, ale myślę, że coś niedługo się pojawi. Co my tu jeszcze mamy? Instrukcja urocza. Tutaj mamy arkusz z naklejkami. To już widzę, że żadnych klocków z nadrukiem raczej tutaj nie znajdziemy. No i trzy niewielkie woreczki z klockami. Chodźmy budować zestaw.
Rozpoczynamy od Stephanie. Stephanie ma tutaj taką fajną różową sukieneczkę. Na to kamizelka srebrna sportowa z kapturem. Świetnie to się prezentuje. No i mamy Andreę, która jest ubrana w taką kamizelkę z kolei ostrzegawczą, tylko że zamiast koloru pomarańczowego ma kolor złoty ze srebrnymi paskami i na torsiku ma odbitą łapkę pieska. No i rozpoczynamy budowę quadu. Quad, jak widzieliście, miał tablicę rejestracyjną, żeby było łatwo go rozpoznać. Również będzie miał naklejki właśnie takie z takim wykresem jakby bicia serca, zaraz to zobaczycie. Ten klocek jest fajny, który jest założony na przód quadu. Takiego jeszcze w swojej kolekcji nie mam. Właśnie do jakich, jakichś małych pojazdów myślę, że fajnie można go wykorzystać. Teraz właśnie pora na y, te naklejki, żeby było wiadomo, że to jest pojazd pracownika weterynarii. Kierownica. Tutaj w ciekawy sposób zamontowane zostały światła w tym kładzie. Bardzo pomysłowo. Przez to jest też funkcja takie, taka, że można je ustawiać pod jakimś tam kątem, jeżeli będzie to potrzebne. Mamy cztery koła i powiem Wam, że kład gotowy. Z paru klocków i naprawdę prezentuje się moim zdaniem super. W zestawie mamy butelkę do karmienia zwierząt, krótkofalówkę z takim fajnym sercem. No i oczywiście łańcuch, żeby można było czy to podnieść przewalone drzewo, czy jakiś głaz na przykład, czy wyciągnąć poszkodowanego na przykład z rzeki. A teraz będziemy sobie budować fragment terenu zielonego. Jest trochę skał, jest trochę trawy. Tutaj mamy kocyk piknikowy, na którym właśnie będzie odpoczywać Stephanie. Ten klocek w kształcie serca zielony jest super, naprawdę. Jest to pierwszy w ogóle klocek w takim kształcie, jaki trafił do mojej kolekcji. A teraz spójrzcie, budujemy sobie właśnie tą konstrukcję, która będzie umożliwiać y, przewalanie drzewa, a później przy pomocy kłada y, podnoszenie go. Mamy tutaj trochę klocków technikowych. Ten element jest świetny.
Pierwszy raz moje drzewo w zestawie będzie zbudowane z takiego elementu. Mamy trochę kwiatków różnego koloru. Nawet fajnie się prezentuje. Podoba mi się to drzewko, powiem Wam. No i funkcja przewracania drzewa działa. Tutaj mamy taki niewielki wodospad. W zestawie znalazł się kubek na piknik, jakaś kość dla pieska. No i teraz budujemy sobie kanapkę dla Stephanie. No coś musi na pikniku zjeść. No i mamy tego urwisa, przez którego całe zamieszanie. Pokażę Wam elementy zapasowe. Fajnie, że mamy drugie serduszko. No i teraz przedstawię funkcję bawialną. Spójrzmy, jak to działa wszystko. Żeby to nie było takie gołosłowne, to Wam pokażę. Andrea podjeżdża, podpina, drzewo podkłada i w tak łatwy sposób drzewo zostaje odsunięte. Tak w całości przedstawia się weterynaryjny łazik ratunkowy. Powiem Wam, że bardzo miło się składało ten zestaw. Moim zdaniem świetny quad. Naprawdę bardzo mi się podoba jego konstrukcja. Element bawialny w postaci właśnie ratowania pieska z opresji z tym łańcuchem ciekawa. Myślę, że ten zestaw zasługuje na takie silne dziewięć. A Wy jak myślicie? Piszcie mi w komentarzach. A ja zapraszam Was już na jutrzejszy odcinek. Jutro nowości i czeka na nas, myślę, fajna niespodzianka, fajny zestaw. Zachęcam również do subskrypcji kanału, żebyście właśnie nie ominęli żadnego odcinka. Ja się już w tym momencie z Wami żegnam. Przypominam jeszcze o pozostawieniu łapki w górę. I do zobaczenia, do jutra. Cześć!